W Centrum Samorządowym w Morawicy w połowie grudnia było poetycko i świątecznie. Wszystko za sprawą finału konkursu literacko-dziennikarskiego oraz kiermaszu świątecznego. Obydwa wydarzenia odbyły się 14 grudnia w murach Centrum Kultury w Morawicy. Gminna Biblioteka Publiczna imienia Jana Pawła II w Morawicy od połowy października tego roku wspólnie ze Związkiem Literatów Polskich Oddział w Kielcach realizowała zadanie pod nazwą Świętokrzyska Jesień Literacka. Uroczysta gala, podczas której wręczono nagrody dla zwycięzców, odbyła się w połowie grudnia. Na konkurs literacki adresowany do młodzieży szkół podstawowych i gimnazjów w gminie Morawica napłynęło łącznie 26 zestawów prac literackich. Spośród nich wybrano te najlepsze w trzech kategoriach: poezja, proza i dziennikarstwo.
Proszę powiedzieć, jak pani ocenia twórczość młodych adeptów pióra z gminy Morawica?
Jestem dobrze zbudowana szkołą w Morawicy, zarówno szkołą podstawową, jak i gimnazjum, bo spłynęło najwięcej prac i dobrych prac, a wyróżniam tutaj tych, którzy uprawiają prozę.
Trudno było wybrać tych najlepszych?
Tak, trudno było, bo jeśli chodzi o prozę, było dużo tak zwanych prac na równym poziomie, na jednakowym poziomie.
Zwycięzcy nie kryli zaskoczenia, ale jednocześnie zadowolenia z wygranej.
Skąd pomysł na wzięcie udziału w tym konkursie?
Poleciła nam go nasza polonistka, ponieważ uznała, że mamy jakieś tam talenty.
Jak się okazało, te talenty faktycznie macie, bo zajęłyście obydwie ex aequo pierwsze miejsce. Spodziewałyście się wygranej?
No, jakieś tam nadzieje były, ale jednak to wielkie zaskoczenie.
Zdradźcie, co napisałyście.
No, jedno opowiadanie opisałam o przyjaciółce, a drugie o matce, która straciła dziecko.
Ja jedno opowiadanie miałam o dziewczynce, która zachorowała na raka i znalazła przyjaciółkę przez internet, która oddała jej szpik. I na końcu pozostawiłam takie jakby można sobie dodać koniec, bo zostawiłam tak, że może się okazać ta dziewczynka jej siostrą, a drugie opowiadanie było o nocy w szkole, która była tak jakby trochę fantastyczna, ale okazała się snem.
Będziecie dalej pisały?
Tak, jak najbardziej.
Gali Świętokrzyskiej Jesieni Literackiej towarzyszył kiermasz świąteczny, który przyciągał gości magią kolorów i świąt.
Co dzisiaj przygotowaliście na kiermasz?
Wszelakiego rodzaju stroiki, ozdoby bożonarodzeniowe, stroiki ze sztucznej jedliny, jakieś różne kompozycje, origami, wycinanki ze sklejki. Tutaj jest takie eko wszelkiego rodzaju stroiki, książki okolicznościowe z życzeniami, no misz-masz po prostu.
Cieszą się te rękodzieła popularnością?
Jesteśmy dzisiaj na drugim kiermaszu w tym sezonie. Za 3 dni jest następny już u nas w Świętokrzyskim Centrum Psychiatrii i cały czas się wszystko sprzedaje, więc myślę, że samo to mówi za siebie.
Co można dzisiaj kupić na waszym stoisku?
Nasze stoisko to są wyroby Klubu Rękodzieła z Brzezin. Mamy tutaj choinki z papierowej wikliny, zdobione w różny sposób, stroiki, bombki wykonane różnymi technikami, zdobione cekinami, wykonane techniką dekupażu. No i różne, różne takie drobiażdżki, które można nabyć, żeby ofiarować komuś bliskiemu na prezent świąteczny. Mamy również stroiki świeże, zielone. To są rzeczy, które robimy na naszym klubie rękodzieła w Brzezinach.
Wszyscy wystawcy mieli do zaoferowania przepiękne, własnoręcznie robione kolorowe bombki i urocze świąteczne stroiki.